Witam, z tej strony Michał Kośnik, dzisiaj gramy w Robloxa i dzisiaj, żeby rozpocząć nagrywanie, nie użyłem właśnie skrótu klawiszowego, tylko włączyłem no myszką nagrywanie, ponieważ dostałem na święta od cioci nową klawiaturę, taką fajną, świecącą, akurat do grania, więc dziękuję. I no nie mam jeszcze ustawione właśnie tych, tych skrótów klawiszowych. Będę musiał, jak próbowałem ustawić, to coś, nie wiem, będę musiał potem zobaczyć. Ale mam nadzieję, że już, kurde, dwa razy drewno dostałem. Mam nadzieję, że następnym razem już będzie normalnie. Będę miał za-, za-, zapisane te skróty klawiszowe. I dzisiaj, kurczę, spadłem. Na szczęście to jest blisko. Gdzie to głupia lina? Eee, tak miałem taki plan, żeby kupić jakieś auto i właśnie tak tuningować, czy bardziej no, no, no tuningować, tam ulepszyć o, y, wygląd i te takie. O, chodź, typek, typek, czekaj! Kurde, stój w miejscu! Co z nim jest nie tak? No stój w miejscu! Idź, nie strzelaj do mnie, bo cię... No. Patrzcie, policjanci niektórzy są tacy... O, oni wyciągają kaj-, kaj-, kajdanki i próbują skuć, ale jak właśnie się weźmie tylko, to, to nie mogą skuć ani sparaliżować właśnie. Więc jeśli gracie na tym serwerze, gracie w Robloxa, to i bierzecie kartę, to po prostu możecie sobie wziąć i o, policjant was nie będzie mógł skuć, bo no ten. No po prostu nie będzie mógł, bo trzeba tu najpierw kartę chyba najpierw wyciągnąć, żeby on mógł. Znaczy, nie wiem, nie wiem jak to działa, ale już nieraz tak robiłem, że brałem kartę, a oni i tak mnie nie mogli skuć, strzelali do mnie tym palariz-, paralizatorem i nic mi nie robiło. Motocykl na dachu. Kurde. Jest tam? Czy go tam nie ma?
Ja nie mogę, typo. Co żeś się ubrał? To przejdę tu. Właśnie, ostatnio grałem sobie w to i jak mam auto, to sobie stuningowałem auto i właśnie w tym odcinku chciałem zrobić albo jakieś, które mam już auto, albo nowe wziąć, tuningować. Tylko niestety nie mam tyle kasy, żeby kupić jakieś nowe auto. Więc będę musiał auto jakieś myśleć. Albo kupię jakieś słabsze, albo po prostu jakieś, które mam, nie? Właśnie y, był, y, mam, jest, był update, jest nowy sezon piąty już. I jest nowy bank i nowe kasyno jest. Tylko tutaj w banku, jak tu są przeszkody te, bo to tam jest safe, ale zaraz zobaczycie. Tam są schody na górę i tam dalej też są schody. Ale jak tam patrzałem i szedłem do góry, to tam nic nie było. Już. trzydzieści H P. To tam strzela. Kurde, bo gdzieś słyszę tego. Nie wiem, czy to heros jakiś, czy, czy co. Chyba nie. A jak to, to u góry pewnie jest, nie wiem. A, jo, jest tam. Dawaj, typo, gdzie jesteś?
No i jak lagi. Kurde, nie ma tego. Ale dobrze. Przebolejemy i pojedziemy. Patrz, jak jeździsz. Dobra. Nie wiem czemu, ale zawsze biorę e, właśnie M P pięć, shotguna, tego, jak to się tam nazywa, nie wiem, katanę i, i, i granaty, nie wiem po co, ale tak używam tylko e, M P pięć, czy jak to tam się nazywało, ale, ale shotguna używam. Tak przypadkowo wziąłem shotguna, chciałem tego, tą M P pięć, czy jak to tam się nazywa, nie wiem. Nie znam się na nożach. O, to auto, no to auto chciałem zbierać, ale nie wiem. To może to auto byśmy stuningowali takie, o. Może, bo mam kupione. Byśmy mogli jechać i stuningować. To... O, tu jest. A ja chciałem tam pojechać. I teraz skin. Jaki skin dać? Jest biały. Mamy Star Power. Gecko. Taki mam aktualnie na swoim.
Śnieg niedawno odblokowałem. W tym update'cie był. O, może taką białą, jak to się nazywa, niebieska zebra może. O, mam też, no to kupiłem. No mam na tym, tym. Więc może by tą, tą... Bo staram się coś takiego, co mam już właśnie, żeby ten pieniędzy tak nie ten, bo nie mam za dużo, tylko czterdzieści siedem tysięcy pięćset. Kurczę, nie ustawiłem tego. O. Okna. Takie chyba lepsze właśnie te Jet Black. E, Rims, to co to było? To było to, tak. To szare chyba najlepiej wygląda, moim zdaniem. Więc niech są szare. Rim color to... Aha, to było to. Właśnie. Aha, dobra. Tu są te. Albo to są zablokowane. Jeszcze takie. Takie. To chyba sobie myślę, żeby właśnie... Ten, niech będą te. O. No dobra, nie będą te, bo nie zapisałem. Spoiler. Mam taki. Mam też właśnie taki. Do tego chyba bardziej pasuje właśnie ten. O. Spoiler color. Orange, blue taki, taki może. Albo... Gdzie to jest? O. Taki chyba lepszy. O, Jet Black chyba najlepszy. Albo ten właśnie niebieski. Albo może zobaczę, jakby ten drugi był. Ten. Spoiler color. To niech będzie ten, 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 ten spoiler. Taki chyba może być taki kolor spoilera, czy nie? Czy on chyba lepiej bardziej wygląda bez spoilera, ale dobra.
Underground. Co to było? To było to. Mm. Ja bym takie kupił właśnie. Nie czarne, a niebieskie. Jest. I tak tym autem pewnie nie będę jeździł, ale dobra. Tu było, mam kupione, więc o, będzie szybsze. Mm. No to zaakceptuję gościa. No, znaczy to trochę drogie jest, to może innym razem. Wow, to fajnie wygląda takie. Ale dobra, niech będzie normalne. To dobra, i mamy auto i będziemy na razie tak jeździć. O, jeszcze ten plate. No to tu co może być? YouTube. O. Może być? No czemu nie... Czemu to nie łapie YouTube'a? To co może być? No nie wiem. To stan naszego konta dwadzieścia dwa tysiące pięćset. No. Proszę. No ja nie wiem. Dobra. Wiem, że to na pewno będzie. O! Dobra, może być. Przynajmniej moim zdaniem. Piszcie w komentarzu, czy takie auto wam się podoba, bo mi, mi się podoba takie auto. Może ten spoiler bym zmienił na zwykły. O, i będziemy szpanować. No i skoro mamy już auto, bądź skoro mamy auto, to możemy jechać właśnie na przyczepkę. Tutaj raz byłem. Właśnie. Ale... No i zamknęli. Ale właśnie zginąłem. I... A, idę tędy. Aj, dobra dupa, nieważne. Nieważne, nie było.
Jadę szpanować auto. Idziemy szpanować. Nie no, na pewno wracać. O! Mowa. Ty, to jest... Ty, tego nie wiedziałem. Drugie wejście, albo ono było, albo je dorobili, bo ja nie wiem. Chciałem nagrać ciekawostki z Minecrafta, bo raz już miałem nagrane ciekawostki z Minecrafta, to był w ogóle mój drugi film na YouTubie. Ale okazało się, że tylko jedną ciekawostkę mam, a to tak bez sensu, tak jedną ciekawostkę podawać nie na filmie i takie koniec. To postanowiłem, że Roblox nagram. Jak będę miał więcej ciekawostek, możecie też pisać, jak znacie jakieś w komentarzach, to nagram film. Jak znajdę jakieś, więc piszcie w komentarzach, jeśli chcecie, aby były ciekawostki. I jeśli chcecie, to też możecie właśnie napisać w komentarzach jakie. Jak niektóre. A tam ostatnio widziałem, jakiś typ podbiegał i coś tu robił, ale nie wiem co. Może po prostu walnął, bo nie wiem. Tak widziałem właśnie ręką machnął i nie wiem, czy on coś stamtąd brał, czy nie. I teraz za każdym razem jak tu jestem, to tam wchodzę i... Uj! No. Co to było? Dobra.
Nie, bo ja to na nie był żaden ten to mi się przypomniało, to właśnie powiedziałam temu, jak wyczytałem ten, to zapisał i powiedziałam, że mogę.
Pyk. Oj, nie, nie Dominator, tylko chciałem ten, jak on miał. Shelby?
Potem nie zbiera.
Jo, Shelby. Tak. Teraz mamy dwa szpanerskie auta. Na bank bym napadł, ale napadałem to auto. O, to teraz może sprawdzimy pełną moc tego auta.
Z nitra. Dobra, jadę. Sprawdziłem to moc. Jeszcze uszczelki. Ła. Nitro, nitro! Ło. Zawsze muszę się wywalić, nie? O, akurat weźmiemy sobie. Tak w ogóle. W szkole też mam przerwę świąteczną i jest wolne. I jeśli pamiętacie odcinki z Piotrem, jak próbowaliśmy pokonać bossa, to piszcie, jeśli chcecie, żebym... Bo jest nowy boss, jak jest nowy sezon, jest nowy boss. Jeśli chcecie, żebym właśnie nagrał, jak pokonuję, próbujemy znowu pokonać bossa, bo wtedy nam się nie udało. Z Piotrem i z jego kuzynem jeszcze. Z Hubertem, to piszcie w komentarzach, to napiszę do niego. Jak się zgodzi, to nagram. Jak nie, to trzeba kupić majonez. I będzie dobrze. Teraz nie wiem, tak nawet nie wiem, gdzie jadę, tak sobie jeżdżę, bo też czasami wchodzę na serwer i na serwer i jak mi się nudzi, to po prostu jeżdżę sobie, biorę auto i po prostu sobie jeżdżę. Albo ja jadę do więzienia i strzelam się z policjantami, też tak czasami. Więc fajnie by zrobić coś takiego, na przykład w przyszłym sezonie, że właśnie te dwa domy można obrabować, a żeby fajnie, żeby zrobili, że właśnie można e, mieszkać w tych domach, nie? Taki, takie typowe miasto, takie typowe real life, nie? Takie realne życie. I że można okradać domy innych, na przykład, nie? Że właśnie i policjanci mają swoje domy i te, i ci. No zawsze wbijam tutaj szybę, jak mi się nudzi, nie? Czemu tam pisze driver? Co jest? Dobra, nieważne. No co jest?
Ej, o co chodzi? Czekaj. Zrobię reset. Ja nie wiem, o co chodzi. O. No to bierzemy auto i piszcie w komentarzach, jakie auto chcecie, żebym następne na przykład. Jeśli chcecie w ogóle, żebym z, z ten tuningował, to piszcie, jakie chcecie, bo mam tak Camaro, mam mam Camaro takie. Mam łódkę i A T S K, ale tego nie jest na respawnie, bo trzeba na wodzie. Samolot mam. Samolot to tam nie wiem, słabo ten, ale jak chcecie, to mogę zmienić właśnie ten wygląd. Dirt Bike mam, Challenger, to piszecie, to ja nie wiem. Mini, Crashera. Nie wiem, po co go kupiłem. Ty. Czekaj. Challenger jeszcze mam. Właśnie to Shelby Mustang. K T I. To Golf. Golf. Dominator. To go mam stuningowany, tego chyba nie będę tuningował. Chyba że chcecie. Mini to, a to już pokazywałem i tego Crashera, więc jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach, ja stuninguję jakieś auto sobie i no. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście komentarze piszcie, będę bardzo wdzięczny, jeśli napiszecie komentarze, bo ja właśnie lubię czytać wasze komentarze. Właśnie jak zostawiacie komentarze, to ja się chyba jeszcze bardziej cieszę niż łapki w górę zostawiacie. Więc piszcie te komentarze, bo to po prostu lubię je czytać. I no, to cześć, ja się z wami żegnam. Na razie. I nie wiem, czy wyłączyło nagrywanie. Czekaj. Nie. To cześć.